Przypieczona rybka z selerem naciowym. Natomiast jest to syrop z pędów sosny. Położymy ją tutaj fajnie jako dodatek. Witam w kolejnym odcinku e, Okiem Wilka ze Strzelczykiem. E, w tym programie chciałbym e, pokazać Państwu coś ciekawego. <clears throat> Natomiast e, ryba. Rybka. Nasza rybka nazywa się Dorada. E, bardzo fajnie zachowuje się na grillu, bardzo fajnie się ją e, przyprawia, bardzo fajnie się ją robi. E, uważam, że jest to ryba jedna z lepszych, którą możemy sobie zgrillować. Co do tego potrzebujemy? Na pewno będziemy potrzebować e, limonkę. O, troszeczkę sobie skropimy w środku. Rybka została pieczołowicie wypatroszona z każdego elementu, jeśli chodzi o jelita grube, cienkie, e, i tak dalej i tak dalej. Potrzebujemy rybkę potraktować pieprzem. Ja tutaj sobie pomogę. O, w taki sposób. Jest, jest do środka, do rybki dodamy koperek. A, troszeczkę mi się tutaj nawinęło. Niedużo. Do środeczka meliska i szczypiorek. I kolejna z naszych, z naszych dodatków. Troszeczkę dam się, wiatr wieje, ale to nic. Jakoś sobie poradzimy. A to, że znajdujemy się na działkach rekreacyjnych, e, które, e, którzy po prostu mieszkańcy e, pobliskich blokowisk używają jako ogródki, na których chowają sobie, hodują rzodkiewki, koperki i wszystkie różne zielinki, które potrzebują sobie w domu spałaszować. Rybkę nafaszeruję troszeczkę masełkiem. Proszę bardzo. Delikatnie, delikatnie oliwka.
I taką rybkę kładziemy na dobrze rozgrzany grill. Przykrywamy, rybka będzie nam dochodzić. Ja korzystając z sytuacji, że przy grillu mam też palnik, na którym będę mógł przygotować dodatek do także wyśmienitej ryby. Panie Michale, rybka powinna dochodzić około piętnaście minut. I tutaj jest, mamy to, podpalony gaz, masełko na rozgrz- kwiatki z czereśni, ale one nam potrzebne nie są. Masełko. Masełko będzie nam się delikatnie topić. Do tego cebula szalotka. <clears throat> I taką cebulkę kroimy w kosteczkę. Piękna kosteczka. Szalotka, bardzo delikatna cebula. Masełko nam się tu powoli rozpuszcza. Słyszycie Państwo kwia- e, e, śpiewające ptaszki, e, wiosna w pełni rozkwitu. Także majówka, jaką, e, że tak powiem, można, e, przy której można przygotować takie potrawy, które, o, jak pięknie śpiewa ten skowronek. Chyba czuje zapach e, grillowanej rybki e, i roztapiającego się masła na patelni. Jesteśmy w warunkach polowych, więc troszeczkę nam się to wolniej robi. Ja w międzyczasie sobie przygotuję e, kolejny dodatek, a mianowicie szparagi. Szparagi zielone. Wezmę ich sztuk cztery. Końcówki obcinam. Takie oto szparagi będą pływać w masełku na cebuli. Masełko nam się rozgrzało. Do masełka cebulka. Niech ona tutaj się nam z, delikatnie spraży. Potrzebujemy jeszcze selera naciowego. Seler naciowy delikatnie posiekany. Cebula nam się nie smaży. Wiater jest pełny, także, ale myślę, że możemy dorzucić odrobinę o, selera naciowego. W momencie, kiedy e, tutaj nam się prażą e, warzywka, ja patrzę, co się dzieje z naszym dorado. Ona już do, jest idealnie się otworzyła. To masełko widać szczypiorek. Spróbuję ją przewrócić na drugą stronę. Proszę bardzo, jak przepięknie przypieczona rybka. Troszeczkę przygasimy nasz gazowy grill.
Ładnie się nam piecze, wręcz można powiedzieć flambiracja poprzez masło w pełni e, tego słowa znaczeniu. Zamykamy grill. Cebulka nam się praży ładnie z selerem naciowym. Także one już jest aromat, zapach yy, smażonej cebulki i selera. Troszeczkę dodamy pieprzu. Bardzo ładnie. I takie oto, yy, na takie oto warzywka dorzucimy ze cztery szparagi. I takie szparagi blanszujemy przez około dwie minuty i będą już gotowe do e, spożycia. Ja zaglądam do naszej ryby. Ryba. Niesamowity zapach. Niesamowity zapach koperku, szczypiorku e, przypieczonego razem z rybką. I taką rybkę przykrywamy. Niech ona nam sobie spokojnie dochodzi. Jedna fajna rzecz, którą dodam do szparagów, e, selera naciowego i cebulki. Natomiast jest to syrop z pędów sosny. Doda aromatu, smaku. Skropimy troszeczkę limonką. I powstanie nam baza do sosu. O, baza do sosu do rybki. Szparagi dochodzą e, delikatnie. Wydaje mi się, że jeszcze sekundka i już będzie wszystko tak, jak powinno być. Zobaczymy do naszej ryby. Cudowna, pyszna, smaczna. E, ona już jest gotowa, więc powoli zaczynamy wykładać rybkę na talerzyk. <clears throat> Proszę bardzo. Taki oto kąsek zgrillowany, e, podany ze szparagami w sosie. Zanim te szparagi jeszcze mm, mi dojdą, ja tutaj sobie pozwolę Państwu przygotować taką małą dekorację do ryby. Wiadomo, nie każdy lubi, ale ja przykładowo sobie lubię skropić rybkę e, limonką, cytryną. <clears throat> Limonką, cytryną, bo mi w gardle aż stanęło. <laughs> Jakby ość z tej ryby.
Ale mamy limonkę, położymy ją tutaj fajnie. Wydaje mi się, że powinno się tu znaleźć jeszcze coś takiego jak fisalis. No i nasze szparagi, które możemy wykładać jako dodatek do rybki. Proszę bardzo. I sosik, który polewamy rybkę. Sosik przygotowany na szalotce, selera naciowego i syropu z, pęda, so, z pędów sosny. Proszę bardzo. Danie świeże, danie dobre, danie godne polecenia. E, mogą Państwo korzystać. Proponuję, na każdym grillu powinna się znaleźć. Może niekoniecznie dorada, może być to ryba, którą Państwo sobie złowią. Tak jak mówię, jest natura, majówka, na rybki można lecieć, sobie coś złapać i coś takiego przygotować na grillu czy na ognisku po prostu, którego rozpalimy. Zapraszam na kolejny program Okiem Wilka i Strzelczyka. I nie zapomnij dodać suba. Nara.